Silny mróz na wschodzie niestety nie będzie się poddawał. Tam temperatury będą najniższe i w tej informacji sprawdzimy, gdzie i kiedy. W nocy. Przede wszystkim w nocy te temperatury będą bardzo mocno spadały. No i zaczynamy tutaj od nocy z czwartku na piątek. W piątek nad ranem w Polsce północno-wschodniej, szczególnie tutaj województwo podlaskie, minus 12 do minus 14 stopni Celsjusza. Więc jeszcze nie jest tak źle, prawda? No ale spójrzmy, co będzie działo się kolejnej nocy. W nocy z piątku na sobotę i w sobotę nad ranem mróz będzie wchodził coraz głębiej. Mówimy o tym silniejszym mrozie. No i w województwie podlaskim może spaść temperatura nawet do minus 18 stopni Celsjusza. Mówimy tutaj o temperaturze odczuwalnej, ponieważ ogólnie temperatura powinna być na poziomie minus 12, minus 14, ale będą miejsca, że te temperatury spadną do minus 18. W nocy oraz nad ranem w sobotę również minus 16, minus 18 stopni Celsjusza w województwie podlaskim, w województwie lubelskim, na wschodzie województwa warmińsko-mazurskiego oraz na wschodzie województwa mazowieckiego. A teraz sprawdźcie, jak będzie wyglądała niedziela. Niedziela nad ranem z jeszcze silniejszym mrozem. Mróz poniżej minus 10 stopni praktycznie dotrze do centrum kraju. Na wschodzie, szczególnie tutaj na wschód od Łomży i Lublina, temperatury mogą spadać, mówimy o odczuwalnych, do minus 20 stopni Celsjusza, a temperatury, które mogą być zarejestrowane, to będą na poziomie minus 14, minus 16, minus 17, chociaż mogą być miejsca, gdzie te temperatury będą niższe, co ostatnio też kilka razy się działo. Więcej informacji znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. Zapraszam.